Dobry wieczór, dobry wieczór. Dzisiaj trochę inaczej, trochę inaczej się witamy. Pewno też frekwencja będzie inna nasza. Yy, ale postanowiłam, że dzisiaj zrobimy tyłem do ołtarza wieczorem, ponieważ tak, też tak Dagmara myślę, że fajnie też tak wieczorem, ponieważ wierzę w to, że Bóg, yy, że teraz nadchodzi taki czas yy, wielkich zmian, takiego powiewu Ducha Świętego i zanim my ten wiatr poczujemy, zanim przyjmiemy do swojego życia, taką, wyrazimy taką zgodę Panu Bogu, że chcemy przyjąć zmiany, które On chce wraz z tym dzisiejszym wiatrem u nas w Halifax przywiać do naszego życia, zanim przyjmiemy te zmiany, to chciałabym, żebyśmy dzisiaj wieczorem podziękowali Bogu, podziękowali Bogu za wszystko, co do tej pory uczynił dla nas. Żebyśmy podziękowali Bogu za wszystkie rzeczywistości, które odsłonił, które pokazał. Żebyśmy się dobrze przygotowali teraz do tego weekendu, który będzie takim weekendem, w którym będą padały historie Eliaszowe, które będą padały historie Jezabel, króla Achaba. Żebyśmy przygotowali się na zmiany myślenia, które Pan Bóg szykuje dla nas na ten czas. Ale zanim te zmiany przyjdą, żebyśmy podziękowali za to, co dzisiaj już masz, za miejsce, w którym doszedł, miejsce, do którego doszedłeś dzisiaj i do którego Ciebie Bóg dzisiaj doprowadził. Chciałabym modlić się dzisiaj wieczorem za każdą osobę, żeby ta prawda przychodziła. Dziękujemy Ci, Ojcze, za miejsca, do których nas doprowadziłeś. I w ten wieczór, kończący się dzień, dziękujemy Ci z całego serca za to, że pokazałeś wszystkie te miejsca, które są martwe w nas, które są nieumiejętne w nas. Wszystkie te miejsca, które nie mają w sobie zgody i akceptacji na to, jakimi nas uczyniłeś, jakimi nas stworzyłeś, które nie mają w sobie zgody i akceptacji kolejności zmian, które przychodzą do naszego życia, które nie mają w sobie akceptacji, zgody na tempo zmian, które przychodzi do naszego życia, na tempo tego, co Ty robisz dla nas. Pragniemy Cię prosić, byś przyszedł i poruszał nasze serca za wszystko, co dziękczynieniem, za wszystko, co uczyniłeś dla nas w tym czasie. I pragniemy otwierać się na Twoje działanie i w ten wieczór, po całym tym dniu chcemy Ci, Cię błogosławić i chcemy Cię prosić, byś tchnął w nas życie, byś tchnął w nas życie, żeby ta noc, ten sen, który mamy przed sobą teraz, była nocą wielkich zmian, była nocą snów proroczych, słów proroczych, myśli proroczych, byś malował przed nami obrazy w snach, w myślach, w rozmowach, byś te wszystkie rzeczy robił, żeby te zmiany, żeby te zmiany przychodziły do naszego życia. Panie Boże, prosimy Cię, abyś tej nocy śnił się wszystkim, dla których jest to możliwe, którzy są w stanie sny Twoje przyjąć, byś śnił się, pokazywał wizje, obrazy, byś zapowiadał, wskazywał kierunki, byś mówił do nas głośno i wyraźnie. Byś dzisiaj w momencie, kiedy my nie możemy tego zepsuć, żebyś Ty przyszedł i z ogromną jasnością wykładał nam, do jakich miejsc nas prowadzisz. W tej atmosferze dziękczynienia, którą my mamy wszyscy w swoim sercu dzisiaj, za miejsce, do którego nas doprowadziłeś, za rzeczy, które dla nas przygotowałeś. Chcemy z całego serca przyjąć wszystko to, co jest przed nami. Chcemy iść w namaszczeniu Eliasza. Chcemy widzieć, chcemy słyszeć, chcemy rozumieć i znajdować w sobie wolę i siłę do tego, żeby to wszystko podejmować. Proszę Cię, Ojcze, za każdą osobę, w której pragnienie jest takie, w której serce płonie pragnieniem Ciebie, słyszenia Ciebie, rozumienia Ciebie, przyjmowania tego, co Ty przygotowałeś, pragnienie bycia posłanym, użytym, pragnieniem, dotykaj ludzi, którzy mają pragnienie chodzenia w duchu Eliasza. Proszę Cię, Ojcze, za wszystkich mężczyzn, za wszystkie kobiety, które mają takie pragnienie w sobie. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Miałam taką myśl z rana, że Bóg, w ogóle miałam taki obraz. Pamiętacie ten obraz Michała Anioła, stworzenie, kiedy ręka Boga Ojca, do, palec w zasadzie, czubek palca dąży do spotkania z palcem syna, który jest martwy i, i, i ten dotyk, to jedno takie muśnięcie jakby wy, wyrywa tego człowieka z pęt śmierci i powoduje, że ten człowiek, jego całe, całe ciało ożywa. I, i mam takie głębokie przekonanie, że taki czas przed nami, że Bóg będzie ożywiał, że weekend, na który teraz czekamy, który rozpoczynamy w piątek, weekend związany z Jezabel, z Eliaszem, z królem Achabem, z tymi wszystkimi historiami, będzie to czas, w którym Bóg będzie chciał uczynić krok milowy w życiu każdego z nas. Że szuka ludzi, którzy mają wdzięczne serca za miejsca, w którym są, chcą przyjmować miejsce, w którym są, chcą dziękować za miejsce, w którym są, za tempo, którym ich Bóg prowadzi, czy za wolne, czy za szybkie, że chcą dziękować i Bóg chce przychodzić z potężnym namaszczeniem pokolenia Eliasza, uczniów Eliasza, uczniów prorok, proroka, właśnie po to, żeby stanął szereg ludzi w świecie i ogłaszali proroczo nad światem, że Bóg jest żywy, że jest działający, że jest w stanie przynosić zmiany do każdego człowieka, że Bóg nie, nawet nie jest to, że On jest w stanie, ale że On to robi, że chce, że zapowiada, że będzie to czynił. Będziemy się o to modlić i będziemy o to wszystko wołać do Pana Boga. Więc zanim zaśniecie, to yy, wszyscy my, zanim zaśniemy, przyjmijmy tę myśl do serca i to błogosławieństwo tego, że Bóg dzisiaj, tej nocy chce do nas mówić. I jutro rano mam nadzieję, że wielu z nas będzie mogło opowiedzieć sny, opisać swoje sny i żebyśmy mogli, zanim rozpoczniemy ten weekend, żebyśmy mogli zobaczyć, co Bóg do nas mówi bardzo wyraźnie, bardzo mocno, bardzo proroczo, gdzie nas prowadzi. Bóg szuka ludzi, którzy przyjmą wizje, które On ma, zapowiedzi, które On ma. Szuka ludzi, którzy będą szli przez świat i będą to ogłaszali nad ziemią, nad światem, nad ludźmi, nad miejscami, w których my pracujemy, żyjemy, spotykamy się, rozmawiamy. Niech życie płynie, niech ci, co byli martwymi, przez dotyk Boga Ojca będą dotykani i będą ożywiani. Czy chcecie w ten wieczór podjąć taką decyzję, że przez noc Bóg przyjdzie, objawi, pokaże, dotknie, zapowie? Czy chcecie? Czy, czy macie takie pragnienie w swoim sercu? Chcę was, yy, chcę was zachęcać. Tak, rekolekcje będą online. Yy, Proszę zgłaszać się do, do kogo? Do Marty Jasiukajć. Albo na tyłem do ołtarza napisać.
Słuchajcie, czy chcecie, czy zawołacie do Boga: chcę, mów do mnie, używaj mnie, nie, niepozornego narzędzia, słabego, nie dającego radę, nie mieszczącego się w normach, tak? Ale używaj mnie, jesteś Bogiem, który, który ożywia to, co jest martwe. Ożyw mnie do Ewangelii, do głoszenia. Ożyw mnie, bym był posłany, bym nie dał rady w miejscu usiedzieć. Ożyw mnie, bym miał potrzebę mówienia o Tobie, o Tobie do wszystkich. Ożyw mnie, byś Ty był ważniejszy niż cokolwiek. Ty niedoskonały, ja niedoskonała, tak? Że my niedoskonali. Tak, Jan Bosko często miał sny prorocze i miał bardzo, bardzo wyraźne sny prorocze. Święty Jan Bosko, tak. Przez wstawiennictwo świętego Jana Bosko wołamy dzisiaj, Ojcze, do Ciebie, przez wstawiennictwo tego świętego, który miał jasność snów, jasność wizji. Proszę Cię, abyś obudził ducha proroczego w nas. Abyśmy widzieli, słyszeli, byśmy śnili i byśmy jutro potrafili światu przekazać, sobie nawzajem przekazać to wszystko, co Ty dzisiaj, tej nocy do nas powiesz. Więc przyjmijmy to błogosławieństwo w ten wieczór, przyjmijmy to pragnienie, którym ja dzielę się z Wami i miejmy wielkie oczekiwania. Niech Bóg do nas mówi. I jeżeli możecie, dacie radę rano i znajdziecie czas, to zachęcam Was do tego, żebyście zapisali te sny, żebyśmy się mogli podzielić, opowiedzieć o tych snach, bo będziemy o snach też rozmawiać w czasie naszego weekendu, który teraz rozpoczynamy. Będziemy przeżywać i będziemy rozeznawać te sny i będziemy pytać Pana Boga, co te sny, sny znaczą. Mam nadzieję, że Wy też chcecie, tak jak ja, naprawdę wiedzieć, co Bóg zapowiada i jaki, na jaki nowy etap chce nas, nas wszystkich wprowadzać. Więc, yy, więc jeżeli możecie rano, jak się obudzicie, jeżeli ktoś będzie pamiętał, też poproście Ducha Świętego, żeby On dał wam za, zapamiętać, żebyście nie zapomnieli tych snów, nie, nie zapomnieli tego wszystkiego, co Bóg będzie do was dzisiaj mówił, żebyśmy mogli się w czasie weekendu tym wszystkim podzielić. Życzę wam dobrej nocy, właśnie z Duchem Świętym, w takim, w takiej atmosferze Eliaszowej, w takiej atmosferze tego, że wszystko, co z Bogiem, jest takie proste i łatwe. Więc życzę wam dobrej nocy i dzisiaj nie mówię wam dobrego dnia, ale mówię wam dobranoc. I bardzo mi miło było was gościć u mnie w domu, też wieczorem. Więc dobrej nocy, dobranoc. Widzimy się jutro rano o dziewiątej z Panem Bogiem. Papa, kochani. I oczekujcie, tak, oczekujcie z Panem Bogiem. Dobranoc.